Hejka, ogólnie, trochę dzisiaj jak spadnę, robię Joker Voice Reveal. Na pewno bardzo szybko spadnę, bo jestem w to słaba X D. Dobra, speed up, bo chcę jo. Wow, fioletowy. Chyba trochę oszukuję X D, ale już trudno, idziemy dalej. trzy. Co to za jakiś zgniły lemon color? Mateczko był wczesna, co to jest? No nie, no to macie mój głos, tylko się nie śmiejcie.